Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego marca, dzisiaj jest Wielki Poniedziałek, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, Jezus udaje się do Betanii, do swoich przyjaciół, do Łazarza, Marty i Marii. Czuje się zawsze dobrze w ich atmosferze. Wie o tym, że to są przyjaciele, którzy nadają taki bardzo szczery, dobry klimat. Pewnie wy również macie takich przyjaciół, z którymi nadajecie na tych samych falach i którymi po prostu rozładowujecie swoje emocje i z którymi czujecie się po prostu dobrze. Tam właśnie w tym domu Jezus czuł się doskonale. Oni poczęstowali Go wszystkim tym, co mieli najlepszego. Postawili na, na stole coś, co Jezus bardzo lubił, Jego ulubione potrawy, ale również to wszystko, co świadczyłoby o tym, że szanują Pana Jezusa. Marta uwijała się wśród różnych y, posług, jak to Marta. Natomiast Maria usiadła u stóp Pana Jezusa i rozlała funt nardowego, drogocennego olejku na stopy Pana Jezusa i swoimi włosami otarła. Przyjaciele Jezusa potraktowali Go w taki sposób, w jaki każdy przyjaciel powinien traktować swojego przyjaciela. A więc nie licząc się z kosztami, nie oszczędzając na swoim przyjacielu, ale dając z serca to, co mają najlepszego. Kochani, kiedy Maria namaściła stopy Pana Jezusa, to w całym pomieszczeniu rozległ się niesamowity zapach, zapach święta. Wtedy, kiedy Jezus przychodzi, to zawsze jest święto. Pan Jezus wiedział o tym, że to namaszczenie to jest namaszczenie na Jego pogrzeb. On potrzebował być jeszcze w chwilach takich ostatnich, w tym ostatnim tygodniu ze swoimi przyjaciółmi. Ta atmosfera bycia kogoś, kto, kto jest życzliwy, była mu bardzo potrzebna, ponieważ wiedział, że za kilka dni spotka się z ludźmi, którzy w większości będą bardzo nieżyczliwi wobec Pana Jezusa. Być może ty też masz takich bardzo serdecznych przyjaciół, dla których czas się nie liczy, po prostu poświęcają ci tyle czasu, ile po- tego potrzebujesz. Również nie liczą się z kosztami i mówiąc drogi przyjacielu, wcale nie mają na myśli tego, że jesteś drogi, że muszą teraz wydawać dużo pieniędzy na ciebie, ale jesteś drogi ich sercu. Być może tobie też tak się zdarzyło, że otrzymałeś od swoich przyjaciół jakiś podarunek, mimo że wcale na niego nie liczyłeś. Oni sami są dla ciebie podarunkiem i są darem od Pana Boga. Ale jednak otrzymując dar od nich i widzisz, że oni włożyli tam dużo serca w to, żeby na przykład samemu wykonać, albo na przykład, żeby kupić coś, co przekraczało ich nawet możliwości na granicy wytrzymałości finansowej, ale jednak wiedzieli, że bardzo Ciebie cenią i starali się w jakiś sposób uczcić, uhonorować Twoją obecność w ich życiu. Ewangelia dzisiejsza, kochani, również poświęca trochę czasu Judaszowi, który skrytykował Marię za to, że użyła tego drogocennego olejku, który jego zdaniem można było sprzedać i uzyskać pieniądze dla ubogich. I komentator dzisiejszej Ewangelii Autor święty Jan mówi, że tak naprawdę Judaszowi nie zależało na ubogich, ale ponieważ trzymał trzos, czyli był takim ekonomem całej grupy, on był osobą, która czasem również czerpała korzyści osobiste z tego, że była gdzieś tam blisko pieniędzy. Widzimy, kochani, w dzisiejszej Ewangelii, że ścierają się takie dwa światy. Świat domu Łazarza, Marii i Marty i świat Judasza. Jedni patrzą sercem na Pana Jezusa, inni natomiast patrzą na drugiego człowieka pod kątem opłacalności. Kochani, święty Jan Paweł drugi mówił o takich dwóch rzeczywistościach: mieć i być. Mówił, że lepiej być człowiekiem, Bożym człowiekiem, niż mieć, posiadać jakieś dobra materialne, ponieważ będąc człowiekiem, mając serce, będąc otwartym na Pana Boga, można więcej zyskać i można się ubogacać. Natomiast często to bogactwo materialne zdarza się, że sprawia, że jesteśmy zubożali duchowo. Kiedy przyglądamy się Judaszowi, to widzimy, do czego go doprowadziło takie spoglądanie na drugiego człowieka okiem pieniądza i opłacalności. Widzimy, że nawet był gotowy do tego, aby sprzedać swojego Pana. I kochani, chciałbym bardzo serdecznie zaprosić Was do tego, abyście stali się przyjaciółmi Pana Jezusa, abyście patrzyli sercem, nie pod kątem pieniędzy, czy to mi się opłaca, bo patrząc z punktu widzenia logiki i ekonomii ludzkiej, pójście za Jezusem nie opłaca się, bo musisz dzielić się z innymi. A z drugiej strony bardzo się opłaca, dlatego że stajesz się w pełni człowiekiem, który nie tylko udziela, nie tylko dokonuje jakiejś transakcji z drugim człowiekiem, ale po prostu daje innym miłość. Chciałbym też zaprosić Was, abyśmy przeszli ten wielki tydzień razem, byśmy przyglądali się to, co działo się w życiu Pana Jezusa, to, co dzieje się w liturgii i to, co dzieje się w naszym życiu. Na koniec, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.